Cześć! Chciałem zadać wam pytanie, co jest najstraszniejszą rzeczą w życiu? Czy jest to śmierć, czy wojna? A może jednak No Nut November? Co roku tysiące, jak nie setki młodych mężczyzn próbuje swoich sił w tym niezmiernie ciężkim wyzwaniu. Moim zamiarem było pokazanie, jak się trzymam każdego dnia z tym całym ciężarem. Już drugiego dnia zauważyłem, że wyostrzyły mi się zmysły. Dzisiaj nawet zwiększyła mi się siła. O, ale flaczek, no nieważne. No, ale trzeba pamiętać, że prawdziwym wygranym nie jest tylko ten, który podoła wyzwaniu, lecz ten, który pomimo wszelkich przeciwieństw losu dalej próbuje. Wyzwanie podjąłem z wielkim zapałem, lecz jajka już zaczęły sinieć. Próbowałem dalej walczyć, ale pomimo waszego wsparcia nie podołałem. Jeszcze se majtki, kurwa, pobrudziłem. Ale cóż, spróbuję znowu za rok. Pozwalam wam pierdolnąć dislike'a za to, że no chuj, no po challenge'u. Cześć.